Przenosimy się do Chrząstawy, gdzie rusza mały lokalny browar. Marzeniem wiejskiego piwowara jest wierne odtworzenie historycznego piwa wrocławskiego, które w Chrząstawie warzone było od 1669 roku. Browar odwiedziła Jadwiga Jarzębowicz.
100 lat temu była tu gospoda, potem magazyn zbożowy, klubokawiarnia, biblioteka i świetlica wiejska. Teraz historia zatoczyła koło. Znowu działa gospoda, a wkrótce także browar.
W tym lokalu to już 40 parę lat się piło piwo. Rodzice pili, ja piłem hucznie i cieszy mnie to, że finał już nastąpił i wkrótce będzie nasze piwo.
Właśnie rozpoczęło się warzenie pierwszego piwa z Chrząstawy.
W tej chwili gotuje się piwo pszeniczne. Jest to piwo górnej fermentacji o takim charakterystycznym aromacie i smaku bananów i goździka.
Rodzina Frączyków dopiero poznaje tajniki piwowarstwa. Nie są jedyni. Lokalne browary powstają w kraju jak grzyby po deszczu.
To jest taka troszkę utracona część naszej kultury, gdyż przed wojną te browary istniały, bardzo było ich tu dużo i we Wrocławiu, i w innych miejscowościach polskich, dlatego teraz dopiero wraca ta tradycja.
We własny browar Frączykowie zainwestowali około 2 milionów złotych i swoją piwowarską reputację.
W tej chwili przygoda, ryzyko finansowe również. <laughs> Właściwie wszystko po trochu i ogromne wyzwanie.
Pierwsze piwo uwarzy się za 3 tygodnie, później kolejne wymagające dłuższej fermentacji. Znamy już nazwę, jak przystało na lokalną markę. Pierwsze piwo nazywać się będzie Widawa. Fakty, Jadwiga Jarzębowicz.